Totalna dominacja. Wczorajszy dzień Ligi Narodów to same szybkie egzekucje. Zobacz sam. Stany Zjednoczone pokonują trzy do jednego Argentynę. Amerykanie wracają do formy, mocna gra w ataku i tylko jeden set oddany walecznej Argentynie. Brazylia pokonuje trzy do zera Japonię. Brazylia jak walec, a Japonia kompletnie zneutralizowana. Alan i Lucarelli robią robotę. Francja pokonuje trzy do dwóch Kubę. Hit dnia, pięciosetowy dreszczowiec. Francuzi wracają z piekła po, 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 przegrywany, po przegranych aż dwóch setach do trzy do dwóch. No i niestety strącają reprezentację Polski na czwarte miejsce w tabeli. Serbia pokonuje trzy do zera Ukrainę. Serbia bezlitosna, świetna forma, z Ukrainą się nie patyczkowali. Bułgaria pokonuje trzy do zera Chiny. Bułgarzy od początku do końca kontrolowali mecz, pełna dominacja. Kanada pokonuje trzy do zera Holandię. Kanada błyskawicznie rozbija Holendrów, świetna dyspozycja ich skrzydłowych. Sześć meczy, cztery trzy, czyste trzy do zera. Tylko Kuba i Francja zrobili show, a reszta? No to masakra. Największe wow według Was jakie to? Francja czy Brazylia? Dajcie znać w komentarzu. Codzienne podsumowania W N L. Jeśli kochasz siatkówkę, zostaw lajka i follow. Widzimy się jutro.